Siema, witam was bardzo serdecznie w moim drugim odcinku z serii Minecraft w dziczy. Tu, jak widzicie, dużo się tutaj zmieniło. Tutaj jest moja farma, tutaj jest droga... Kurczę, tam jest droga do kopalni. Patrzcie. Tu jest bardzo dużo nowych rzeczy. O co tu chodzi? Nie wiem. Się jakoś tu dziwnie pasek zadań pojawił. Tutaj jest kopalnia. Tu. Ale jeszcze jej nie rozkopałem. Tak, dużo jest tutaj zrobione już. Teraz idę po żywność. Nie po żywność. Tak, idę teraz na wyprawę. O co tu chodzi? Co za... O co tu chodzi? Chyba coś źle zrobiłem, albo ta kamerka coś z tym zrobiła. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale spokojnie. Spokojnie. Damy sobie radę. Idziemy szukać dużo... Kurczę. Ale bugi. Nie no. Ale o co z tym chodzi, że ta myszka kurde nie słucha mnie? Ja nie wiem, o co tu chodzi. Kurczę. Okej. Kurde, co to za mycha ty? Gówniana myszka. Kurde. Nie no, kurde, ja chcę kurde chodzić, ale nie mogę tej. O, teraz jest lepiej. Teraz dużo lepiej. Teraz tak. Idziemy dalej. O. Kurde. Moje stejki, które ja sobie upiekłem. Okej, idziemy szukać wiochy, której nie można znaleźć na mapie. Konie. Ale nie mamy do was siodła, więc nie mogę was osiodłać. Okej. <clears throat> Idziemy dalej. O. Dalej.
Ale trawa. No kurczę, łatwo by mi było zrobić łódkę, ale mi się nie chce. Albo zrobię sobie łódkę, bo mi się już tak dalej nie chce. To tak jeszcze postanowiłem jakieś tam poradniki pograć, nagrywać i teraz sprawdzam wydajność mojej nowej kamerki. Mam nadzieję, że będzie ona lepsza, że nie będzie znaku wodnego na górze, który był widoczny, ale że będzie lepiej wszystko chodziło i tak dalej. O kurde! Gówniane łódki się rozbijają łatwo. Kurde. Czemu tu żadnej wioski nie ma? Teraz muszę przejść na drugą stronę. A tam, dobra, jest taki mostek. Okej. Kurde. Wchodzimy po youtubersku teraz. Tak. Kurczę, ten... Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Kurczę, tej naprawdę. Jakieś bugi są, albo bugi, nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, może tak, to jest Cam Studio. No i chyba tak to nagrywa. Ale tak i tak pewnie nie będzie takich bugów strasznie, jak było z tamtym programem. Bo tam, kurczę, nagrywał się za długi odcinek i takie lagi były, że albo za szybko mówiłem, albo kurczę, stawało wszystko. No i kurczę nic. No i kurczę teraz... O, węgiel. A gdyby było żelazo, by było lepiej, ale węgiel zawsze się przyda do pieczenia mięcha. Oczywiście. Okej. Kurczę. Ale węgla tu jest, ja pierniczę. Dobra. Ale węgiel musi być cały zrąbany, bo nie pójdę tak na taką podróż. Kilo mi się rozpierniczy, kurde. Pierniczę. Okej. Zrobię sobie patyczek i kilofik z kamienia. Okej. Teraz sobie będę szybko rąbał. Okej.
Dobra, teraz. Okej, teraz idę dalej. I może znajdę wioskę albo jakiś dungeon i mi się nie chce tego węgla zbierać. Teraz kurde, szukamy żelaza, które się bardzo mi przyda, bo go nie mamy wcale. Tylko mam jedyne co z żelaza to nie. Ja, ale wodospad. No. Kurczę. Jest krowy. Skóra się zawsze przyda. Jest, kurczę. Raz krowie śmieć, achievement gets, jest. Kurczę, teraz się kilniemy krówko. O, mamy trzy skóry. Super. Super. Jest. Jest impreza. Kurde, ty krówko, ty nie uciekaj mi. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy dalej.
No kończ!
No nie. No dopiero co zacząłem tej.
No Patryk, jest 19.
Kurczę, ja tu odcinek nagrywam.
Jest 19.
Nie!
Tak.
No nie!
No tak.
Kurczę, nie papuguj po siostrze Rezniego, bo ci nie wychodzi.
Nie papuguję.
A dobra, tak i tak ci nie słychać.
Nie słychać mnie?
No nie słychać cię.
Nie słychać mnie?
No nie słychać cię, no.
Nie słychać mnie?
Czekaj, ja tu żelaza szukam. On mi się przyda.
No i co z tego, ja teraz miałam wejść na komputer. Iść pozmywać naczynia.
A czemu ty nie możesz nas nim podmywać?
No bo mi się nie chce.
A, ci się nie chce, tak?
Tak.
Kurczę. Nie, to nie jest dżungla, a szkoda. Nie. Siostra se poszła. <laughs> No kurczę, ja chyba nazwę odcinek taki opiernicz jak siostra Rezjemu zrobiła na imię. Dobra, nie. Nie nazwę tak, ale nazwę inaczej. Kurczę.
Mama ci nie pozwoliła wejść na komputer.
Dobra, to odcinek się już musi zakończyć. Mam nadzieję, że wam się podobał. Lajkujcie mnie, subskrybujcie, dawajcie lajki.
No dawajcie like.
No ale przypominam wam, jak każdy youtuber, żebyście nie zapomnieli, bo kurczę, wy zawsze zapominacie. Na przykład subskrybować mnie zapominacie i co? No i co? No zapominacie. Dobra, dobra, dziękuję wam i cześć.
Pa!